Siema, z tej strony Kaktus_Gaming i to jest kolejny odcinek na moim kanale z Kaktusowa. I dzisiaj pójdziemy sobie na wyprawę do Netheru i zobaczymy, co tam będzie i w ogóle. Więc tutaj mogę iść w tych itemkach już sobie do Netheru, więc ja wchodzę. Oj, gdzie ja jestem? To nie wygląda jak Nether. Co to jest? W ogóle co za dom? Witaj w Kaktusowie? To jest Kaktusowo? Przeteleportowało mnie na w ogóle jakiś inny świat. Na inne kaktusowo. Co tutaj w ogóle jest? Villagerowie? Co? Wow. Ale fajne rzeczy. Oj, to jest chyba jakiś pałac prezydencki. I w ogóle moja głowa tam jest. Dobra, to... O, tutaj widzę od razu ochroniarzy na wejściu. Sprawdzimy sobie w jakimś pokoju, czy już nie wiem. Na przykład wejdźmy sobie do tego pokoju. Zielony dywan. Wow, to chyba mój pokój. Czekaj, czy to jest mój kot? Jeżeli to będzie mój kot, to znaczy, że to jest mój pałac, że ja jestem prezydentem. Co? W ogóle widzowie. W ogóle przeteleportowało mnie na inny świat. Mam w ogóle inne itemy. Ale super itemy, ale kilo. Tak, widzowie. Teraz zaczyna się nowa seria na tym kanale o nazwie Kaktusowo. Tylko że trochę ulepszone, bo na trybie wieloosobowym. Na tym świecie będzie ze mną grała Krowa i ty i Mojzy. Więc będzie mega fajnie. Dzisiaj chciałbym was zwiedzić taki krótki, fabularny ten filmik na początku, żeby jakby przenieść się jakoś na ten nowy świat z tego starego. I ja już trochę grałem na tym serwerze i stąd wziąłem właśnie i udało mi się zdobyć takie itemy. No. Tutaj jest domek Mojzego, a krowa jeszcze nie ma domu, więc jest git. <laughs> Znaczy nie jest git, ale no nie ma jeszcze domu. Tutaj jest taka mała farma krówek. Jest tutaj owieczki moje. Tutaj jest mój koń, mój muł i mój osioł. Tylko nie wiem, co tutaj ta owieczka robi.
Dobra. Tutaj jeszcze mam swoją automatyczną farmę arbuzów. Tak, i tutaj właśnie jest mój dom. A tutaj w środku jest mój magazyn. Już wam pokazuję. O, tutaj na górę idziemy i tutaj jest mój cały posegregowany magazyn. I zobaczcie, ile mam emeraldów. Tyle diamentów, tyle żelaza, tyle złota, tyle redstone'a. No. Więc właśnie w tym momencie zaczynamy nową serię. Znaczy nie nową, w sumie kontynuujemy trochę starą, ale na innym świecie. Więc ja się z wami żegnam, widzowie. To był taki krótki odcinek. Więc pa.